Get the fuck out of my room and play Minecraft!
Witam cię bardzo serdecznie. Oj, koleżanko.
Człowieku, odczep się ode mnie.
No running in the hall!
To jest, ona może przez to przeskakiwać.
No hejka, co tam się z tobą dzieje?
<laughs> Co jest? O!
Op four last operator standing.
Dałem mu wystarczająco dużo szans, żeby się poprawił. Ty, ja może ci się, nie wiem, nie wywalasz po sekundzie?
You have been spotted.
Co jest?
Back.
Chłop, co mnie wysłał? Na tamten ten. To kanida hill. <laughs> Chyba coś zepsułem. Oj. O! No dobra.
Five seconds left. Bomb located by op.
O! Dobra. Każdy ma swój kawałek. <laughs> Dobra jest. <laughs> Dobra. Nie tu?
Your location has been compromised.
Opa, na pewno tu piknie. Na pewno piknie z tego okna tam.
One op four remaining.
Nikt się nie spodziewa spopikującej klaszki. <laughs> Się mówi, drone is gone. Mój ziom też będzie gone, dobra. Nice. Tutaj teraz będą.
No running in the hall!
O, chodź tu.
Vault.
Dobra, git.
Op four last op.
Saw you in the side, in the wall hole right here. Don't push, don't push.
Just you and me!
Op four eliminated.
Eee, z czym do ludzi? Oho, jest na oknie. Ty, w sumie to ja tu mogę sobie stanąć.
Placing this here. Try not to break it.
Dobra, git. <laughs> Dobra, idziemy dalej. Oj, dobra. Ustawmy. O nie. Dobra, git, nice.
Op four last operator standing.
<laughs> Elegancko.
Friendlies.
No dobra, udało się. Teraz szybko wrócić. Się boją. Dobra, robimy pierwszego Ace'a.
Op four, last operator standing.
Pierwszy klacz.
Op four eliminated.
Uhuhu. Udało się, let's go.
Mission successful.
Mhm. <laughs> Na prostej drodze się wywalił. Ba, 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 ba. We dwóch weszli. Dobra, normalnie im wjeżdżam w side. Dobra, git. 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 Nie, nie widziałem jej wcale. <laughs> Ja, tak blisko było. Aha, aha, no dobra, nie mam, nie mam w ogóle.
One Op four remaining.
Co on widział, nie? I właśnie się zastanawiałem, co to tak mnie tak brzdręka, brzdrynka, brzdryngoli, a to była ta. O!
The defuser is no longer in your possession.
O! Ho, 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 ho. Jest gdzieś z tyłu.
Kiedyś koktajl.
Op four eliminated.
Oh, he's dead, never mind.
Friendly mission.
Człowieku mojej wiary. No dawaj to swojego śmiesznego drona wybuchowego. <laughs> Czyli ten też mnie nie widział. <laughs> Totalnie mnie olali. Są totalnie clueless, nie? No, no, o! <laughs> Ja pierdzielę. Ciekawe, czy się uda kogoś tutaj strzelić. Udało się. Czekaj, czy ja mam tu możliwość lądu w to okno? Ty, już to super.
Alibi, alibi.
Gdzie ona jest, no? Gdzie on jest? A tam. Czekaj, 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 bo mam tam przygotowany specjalny. Nie wiem, z której strony będzie się na mnie patrzył tylko. O! O, żeż ty. Trzeba na wyprzedzenie grać.
Op.
Myślę, że coś tu można ukrać. Czekaj, czekaj. Oj. <laughs> Dobra. Tu, tu, tu.
No chłop, co chciał mnie tu smokiem pokonać, ty. Cze, co ucieka, ty. Ty wiatr.
Four last stop standing.
Ajajaj. O, chłop mnie uratował, dobrze.
Op four neutralized. Mission.
Dawaj, tu jest najlepszy spot zawsze i wszędzie. Uhu. Kurde, no nade mną chodzą. A jakbyście z tej drugiej strony podeszli? No dawaj tu, no. Jest. Chcesz, masz. Chłop, co wjazd zrobił, ty. Co jest, ty?
Op four last stop.
Dobra, mega o. A! Ty, co jest? Chłop, co się schował, ale wspomniał, że... Mają alibi.
Located a bomb.
Nie mają Fenrira. Kogoś tam też jeszcze nie mają. Prizm jeszcze zniszczyłem. Lol. O, jest. Witam serdecznie. <laughs> No, ten pik tutaj to jest taki klasyk już, nie? Oh yeah.
Yeah, and dirt's not reinforced. I hate you guys. Swear to God. Fucking copper lobby. Holy shit.
Hurry up in.
Fucking dirt's not reinforced. Everybody's doing his own thing, bro. What the fuck you playing here?
A negative K D, negative K D, negative K D.
Hey, Diamond, we can talk.
I actually reached diamond.
Yeah, I, uh, I, uh, uh.
Yeah.
You are watching a master at work.
Eh.
Yeah.
Eh.
Yeah, yeah, and that's why fucking no one's doing shit, bro. Holy. Flash, you got a fucking deployable shield. The fucking just place your shield, bro.
Any last words?
There is a fucking ash that can destroy it. You fucking idiot.
Down here.
Oh yeah.
One friendly remaining.
Yeah, go ahead, fucking diamond copper.
Negative K D, negative K D, you cannot talk.
Go ahead, diamond copper. Yeah, go ahead, diamond. Get off test service copper.
Yeah, okay, thanks, thanks.
Get off test service copper.
Nice. Negative K D.
Get off test service copper.
Negative K D, shut the fuck up.
Yeah.